Witam na koncercie z okazji jubileuszu tysiąclecia Korony Polskiej. Jesteśmy przecież dumni z naszej państwowości i tę dumę chcemy także przekazać Państwu w trakcie naszego koncertu.
Boże mój, melodia ta o jakieś chwile przypomina.
Lecz mi serce moje wróży, życie ustrzegł on.
Zaszumiało kłosów pole, na tęsknoty, na niedolę.
Usłysz nas, Matko Boża, usłysz nas.
Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj.
Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać.
Niechaj żyje para młoda,
Przy zaręczyn tych obrzędzie wieczna miłość, wieczna zgoda.
W młodym stadle niechaj będzie.